Jesteś cały podziurawiony Odpocznij Guziki? Gotowe? Nie patrz tak na mnie Ściągaj koszulę Spal ją, nie chcę, żeby ktoś się dowiedział Zajmę się tym Ściągnę spodnie Nie rób tego Już nie widziałaś w slipkach Nie Ucieknij mnie. Nie. Słyszałaś, co powiedział lekarz? Nic nie słyszałem. Powiedział: To poważna rana, ale jeśli ta czarnulka w czarnej spódnicy zechce pomóc w leczeniu, może to zrobić. Nie śmiej się, bo cię boli. Przestraszyłam się, kiedy zemdlałeś. Myślałam. Lepiej nie mówmy o kostuchowej. Okay? O kim? O kostuchowej. Kostusze. Nie mów o niej. Boję się. Bardzo. Bolało mnie, kiedy mnie strzywali. Naprawdę się bolało, chudzielcu? Dali mi środek przeciwbólowy. To moja wina. Tak. Czuję się okropnie. Masz rację. Wiesz, co możesz zrobić? Żeby poczuć się lepiej? I żebym ja poczuł się lepiej? Co? Ucałuj mnie. Nie ma mowy. Lekarz kazał. Nie. To polecenie lekarza. A to... ci lekarze. Jednego całusa. Hmm. Ja Możesz sprawić, że poczuję się jeszcze lepiej. Jak? Połóż się koło Masz chory brzuch, ale gorącą głowę. Siostra Pulchna powiedziała mi, że kiedy chłopak zaprasza cię do łóżka, to ma złe zamiary. Więc lepiej sobie tu posiedzę. Wiesz co? Nie. Nie cierpię siostry Pulchnej. Zawać? Jeśli państwo się dowiedzą, że spędziłaś z nim noc, zabiją cię. Nie tak szybko. Nie spędziłam z nim nocy. Gdzie byłaś? Tam, więc spędziłaś z nim noc. Ale nie tak, jak myślisz. Opiekowałam się nim. Tak to się teraz nazywa? Oh. Oh. Wychodzę, bo muszę porozmawiać z ojcem Manuelem. Zabrać cię? Dla mnie to za wcześnie. Pojadę z Iwan. Nie jadł śniadanie, pewnie śpi. Więc go obudzę. Powodzenia. Ja stąd spadam. Ty zrób to samo. Gdyby to było takie proste, znajdziesz pracę. Uda ci się. Wiesz, że nie trawię pracy. Sprzedałeś już ten łańcuszek, który ukradłem? Nie. Zobacz. Będziesz go nosił? Spójrz na inicjały. FDC. Co to? Nie wiem, ale to moje inicjały. Facundo Damian, Damian Caruso. <coughs> Jakby ktoś go dla mnie zrobił. No, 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 no. Zostanę i zaopiekuję się Tobą. Zawiadomię Twojego ojca. Nie, Nie warto. Jak to nie? To tylko no grypa. grypa. Idź do pracy. Nie martw się o mnie. Chcę zostać z Tobą. Nie chcesz mnie pocałować? Nie chcesz, żebym się tobą opiekowała? Nie o to chodzi. Kochanie, proszę Cię. Wiem, że mnie kocha i szaleje za mną. Ale nie ma odwagi mi tego wyznać. Ośmielę go. Jak? Nie wiem. Może rzucę się na niego. Bo mi, mi nie ucieka. Sokoro, proszę przygotować herbatę dla pana Iwa. To grypa. Ale ma pecha. Opowiedz mi coś o zdjęciu, które pokazała ci matka przełożona. Zdjęcie twojej mamy. Co poczułaś? Wiele rzeczy. To było dziwne. Ból i złość. Dlaczego? Dlaczego? Przez mojego starego. Zabił mamę. Nie myśląc tak. Ale tak było. Podoba ci się ten medalik? Bardzo. Lubię Matkę Boską Samotnych. Wczoraj skradziono mi mój medalik. Jak to skradziono? Gdzie? Byłam na ulicy. Poszłaś na tańce tak. Niech się Pani nie wścieka Nie wściek, nie gniewam się Nie wybaczę Ci tylko, że zaczynam mówić jak Ty Było gorąco Wyszedłem do ogrodu, a tam Weronika namiętnie całowała się z Twoim kuzynem Proszę

Bardzo zmysłowo. Mój kuzyn pewnie jest już w pracy. Pan Iwo jest w łóżku, ma grypę. Coś jeszcze? Nie znam tej historii. Dobrze. Bo jej nie znam? Nie. Będę mogła ją opowiedzieć. Siadaj i słuchaj. Z nogą założoną na nogę. Dobrze. Słuchaj. Ten dom nazywa się Samotność na cześć Matki Boskiej. Tak mi się wydawało, że nie było to tak sobie. Nie przerywaj. Świątynia, w której jest Matka Boska, znajduje się w Argandzie, hiszpańskiej wiosce. Francuzi przejęli ją w 1809 roku i zamienili w garnizon wojskowy. Francuzcy turyści zawsze byli bezczelni. Nie byli turystami. Napoleon najechał na tę ziemię. Nie przerywaj, milcz. Jakiś czas później Moja ciotka, Matilda Gaziego Dbała o obraz Matki Boskiej W czasie wojny domowej Pani ciotka? Ile pani ma lat? Milcz A dobre maniery? Przez ciebie jestem śpiąca Przeze mnie? Tak Czuwałam nad tobą i nie zmrużyłam oka A kto to? Dowiemy się. Możesz mnie zostawić z tym śmieciem? Nie przyszedł. Jego mama dzwoniła, że ma gorączkę. Ciągle go nie ma. Masz rację. Powiedz kadrom, żeby zapłacili mu i zwolnili go. Dopilnuj tego. Dobrze. Dzwoniła twoja żona. Luiza. Masz inną żonę? Nie żartuj. Chcę porozmawiać ze mną. Oszalała. Nie zapominaj o tym. Jeśli wspomni o pocałunku, nie było go. Przewidziało jej się. Zgoda? Tak. Coś się stało? Wyjdź, Mili. Nie martw się. Porozmawiam z nim. Dlaczego masz w sobie tyle agresji? Bo jesteś śmieciem. Nie pozwolę ci na to. Nie pozwolisz mi powiedzieć ci prawdy, że jesteś nędznym Łajdakiem? Co ci zrobiłam? W końcu przejrzałem na oczy. Znam prawdę i wiem, czym jesteś. Nie rozumiem tego, co mówisz. Weronika, przypomnij sobie. Wyjdę, bo mógłbym cię zabić. Czekaj.